Drodzy widzowie, obiekt, który widzicie za moimi plecami, to imponująca hala numer jeden, hala o powierzchni dwóch hektarów, jedna z największych i najnowocześniejszych hal w obrębie Polskiej Grupy Zbrojeniowej. W zasadzie moż-, może z nią konkurować tylko i wyłącznie hala, w której będą budowane mieczniki, czyli gdyńska hala. Natomiast dlaczego ona jest tak istotna? Ona jest tak istotna z kilku przyczyn, a mianowicie produkcja czołgów to nie tylko ludzie, to nie tylko know-how, to nie tylko oprzyrządowanie linii technologicznych, to nie tylko technologie, które przyjmuje zakład jako biorca offsetu, ale przede wszystkim budynek, w którym można po prostu umieścić produkcję. I teraz niezależnie, co będzie w tej hali powstawać. Czy to będą czołgi K dwa P L, czy to będą remontowane i modernizowane w przyszłości Abramsy, czy to będą inne pojazdy gąsienicowe będące na wyposażeniu Sił Zbrojnych R P, jest ogromna, nowoczesna hala, która posiada sześć suwnic o udźwigu pięćdziesięciu ton. Te suwnice w tandemie są w stanie podnieść stutonowy pojazd. Jest posadzka, która może wytrzymać nacisk ponad siedemdziesięciu ton. Jest nowa instalacja elektryczna, nowa instalacja oświetleniowa, kanalizacyjna. Wydaje się, że to nie jest może coś aż tak istotnego jak same czołgi, jak, e, sam sprzęt do ich wytwarzania, ale wbrew pozorom infrastruktura jest bardzo, bardzo istotna i przez lata ta infrastruktura była niedofinansowana. Po prostu nie było nowoczesnych hal, nie było nowoczesnych budynków w całym polskim zaku-, w całej polskiej zbrojeniówce. Natomiast to się od paru lat zmienia i wyrazem tego jest między innymi hala, którą widzicie za moimi plecami. Jest to naprawdę imponujący obiekt. W zasadzie można powiedzieć, że wszystkie inne hale Wojskowych Zakładów Motoryzacyjnych w Poznaniu mogłyby się zmieścić w obrębie tej hali. Mamy dwie nawy boczne, mamy możliwość bardzo nowoczesnego ustawienia ciągów technologicznych, albo do obsługi modernizacji już istniejących maszyn, albo do produkcji czołgów na przykład K dwa P L.
Można powiedzieć, że hala ta robi bardzo duże wrażenie, natomiast nie wiem, czy pamiętacie poprzedni odcinek, który był wypuszczony, w którym dwóch panów dyrektorów opowiadało o tej hali. Jeżeli przeoczyliście, tylko przypomnę, że historia tego miejsca jest bardzo ciekawa, ponieważ ta hala powstała pod koniec lat osiemdziesiątych i ona w swoim zamyśle miała służyć mobilizacyjnej produkcji czołgów T siedemdziesiąt dwa albo T pięćdziesiąt pięć, czyli w przypadku Wielkiej Wojny Układu Warszawskiego z NATO miano rozproszyć produkcję i część produkcji czołgów takiej mobilizacyjnej, wojennej miała trafić między innymi do poznańskich zakładów. Miały być tutaj produkowane również czołgi T siedemdziesiąt dwa i między innymi pod kątem tej mobilizacyjnej, wojennej produkcji powstała ta wielka hala. Ona nigdy nie została w pełni ukończona. Natomiast wielką mądrością, która była w tych zakładach realizowana konsekwentnie, było to, że tej hali nie wyburzono, nie zlikwidowano jej, tylko stwierdzono, że należy ją utrzymać. Ona była należycie konserwowana, nie popadła w ruinę. No i kiedy zaszła konieczność wydzielenia nowego obiektu, to taki obiekt już był, należało go tylko głęboko zmodernizować, co właśnie możecie zobaczyć za moimi plecami. Miejmy nadzieję, że w przyszłym roku zobaczymy już halę całkowicie skończoną, gotową. Zresztą ona ma być do końca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w zasadzie przygotowana do produkcji, znaczy pod zainstalowanie ciągów technologicznych produkcji docelowego czołgu w Wojsku Polskim albo modernizacji innych maszyn. I miejmy nadzieję, że najpóźniej za dwa lata zobaczymy tutaj już za moimi plecami szereg wozów bojowych, które będą obsługiwane w poznańskich zakładach motoryzacyjnych S A. Dobra.
Wojciech Bittner, dyrektor handlowy Wojskowych Zakładów Motoryzacyjnych w Poznaniu. Mam przyjemność pełnić tę funkcję już czwarty rok. Wcześniej przechodząc różne stopnie kariery zawodowej, od konstruktora w dziale konstrukcyjno-technologicznym, poprzez inżyniera produkcji w dziale zarządzania projektami, a także jako konsultant techniczny.
Miałem okazję zapoznać się z wieloma aspektami prowadzenia działalności przez spółkę. Przez ten okres dziesięciu lat miałem także możliwość zaobserwowania wielkich zmian, jakie miały miejsce w spółce, nie tylko pod względem organizacyjnym, ale także pod względem inwestycyjnym, pod względem produktów, jakimi spółka się zajmuje i jakie usługi są realizowane na rzecz Sił Zbrojnych R P, albowiem to jest najważniejszą i można by powiedzieć, że jedyną pochodnią podporządkowane są wszystkie pozostałe misje, cele, jakie realizuje spółka. Ten okres czasu zbiegł się także z prezesurą pani prezes Elżbiety Wawrzynkiewicz, czyli okres stabilizacji, okres podążania w kierunku realizacji jednego celu, czego wymiarem, efektem, konsekwencją, skutkiem są inwestycje, które były prowadzone przez ten okres dziesięciu lat. Kolejną rzeczą bardzo pozytywną jest niezmiernie dobra płynność finansowa spółki, bardzo dobry cash flow, który także wynika, czy przede wszystkim wynika z bardzo dobrych wyników finansowych, jakie spółka przez te dziesięć lat osiągała. Dla przykładu w roku dwa tysiące czternastym, kiedy spółka osiągała przychód na poziomie około pięćdziesięciu milionów, obecnie realizujemy przychód, obrót na poziomie trzystu milionów, około. W tym roku być może nawet historyczny, miejmy nadzieję, że uda się ten cel osiągnąć, co jasno i wyraźnie wskazuje nie tylko poprzez ten materiał, który Państwo mieliście okazję oglądać, macie okazję oglądać, który jasno i wyraźnie ukazuje to, jak firma obecnie wygląda, jak nowoczesną jest, nie tylko pod względem infrastruktury, ale także kompetencji, bo one przede wszystkim przemawiają za potencjałem i kompetencjami w tym ogólnym sensie opisującym spółkę, co, jak powiedziałem wcześniej, jasno i wyraźnie pokazuje, że ta stabilizacja, czyli posiadanie stabilnego zarządu, stabilnego prezesa, tego samego przez długi okres czasu, procentuje w wymierny sposób, czego efekty jesteśmy w stanie obserwować i czego efekty ja byłem przez ten okres dziesięciu lat w stanie zaobserwować.
Drodzy widzowie, jesteśmy teraz w hali, w której remontuje się Leopardy dwa, hala C D. Hala, której nie możemy Wam w całości pokazać, ponieważ jest gorąca prośba ze strony wojska, żeby nie pokazywać, ile dokładnie maszyn jest w tej hali remontowanych, ale mogę Wam powiedzieć tylko tyle, że jest tutaj dużo Leopardów dwa, które trafiają w to miejsce, są weryfikowane. Jeżeli weryfikacja wskazuje na to, że wymagają remontu, to są rozdzielane. Wieża jest oddzielana od kadłuba, osobno na weryfikację trafia wieża do innej hali, natomiast tutaj w tej hali są remontowane kadłuby. Kadłuby są rozbierane na poszczególne podzespoły, potem następuje weryfikacja tych podzespołów. To, co musi być wymienione, zostaje wymienione. Cała reszta potem tutaj pojazdu jest składana. Kadłub oczywiście, jeżeli jest taka potrzeba, jest malowany, zregenerowane podzespoły trafiają z powrotem do pojazdu. Pojazd jest składany, jest kompletowany razem z wieżą i potem trafia na testy. Najpierw na testy zakładowe, tutaj sprawdzające, czy wszystko jest w porządku, a potem ma miejsce oczywiście odbiór przez wojsko i testy ze strony Sił Zbrojnych R P, które weryfikują, czy pojazd został w całości, tak jak chce tego wojsko, wyremontowany. Oczywiście za każdym razem jest to weryfikacja pozytywna. I tutaj właśnie od wielu, wielu lat, można powiedzieć, że już od ponad dekady, ma miejsce remont, tak jak wspominałem, chyba najważniejszych wozów w Siłach Zbrojnych R P, czyli czołgów rodziny Leopard dwa. Dalej są to dwieście trzydzieści dwa pojazdy. Leopardy dwa A pięć, czyli dalej najliczniejszy nowoczesny czołg w Siłach Zbrojnych R P, ponieważ pamiętajmy, że K dwa Gap Filler dopiero docierają do kraju. W przyszłym roku będziemy mieli Abramsy M jeden A dwa S V trzy, natomiast do tego czasu właśnie Leopard dwa A pięć jest najnowocześniejszym pojazdem. Jeżeli chodzi o ujęcia, które widzieliście w tle i które widzicie jako przebitki z drona, możecie zauważyć kadłub, który no, trafił do remontu, mocno już wyeksploatowany, ponieważ wojsko bardzo intensywnie użytkuje Leopardy dwa A pięć. Natomiast potem mogliście zauważyć ujęcie wozu złożonego i wozu właściwie stojącego za mną kadłuba, który jest już po całkowitym remoncie, wygląda, jakby świeżo wyjechał z fabryki. Za niedługo na tym kadłubie za moimi plecami zostanie posadzona wieża, wóz przejdzie odbiory najpierw zakładów, potem odbiory wojska i trafi do pierwszej Warszawskiej Brygady Pancernej.
Jesteśmy teraz na hali silnikowej Wojskowych Zakładów Motoryzacyjnych w Poznaniu. Jest to jeden z najważniejszych tego typu obiektów w Polsce. Dlaczego najważniejszych? Ponieważ Wojskowe Zakłady Motoryzacyjne S A w Poznaniu są wyjątkowym ośrodkiem w skali polskiego przemysłu obronnego, ponieważ remontuje się w nich silniki zarówno w wozach postsowieckich, czyli na przykład U T D dwadzieścia do bojowych wozów piechoty jeden albo do B W R-ów, czyli bojowych wozów rozpoznawczych. A za moimi plecami widzicie wielki, ogromny power pack, czyli zespół napędowy czołgu Leopard dwa. Silnik ten mokry, zalany płynami, waży ponad pięć ton. I co możemy zobaczyć? Możemy zobaczyć skrzynię przekładniową ręka, możemy zobaczyć blok wentylatorów. Za mną jest blok filtrów, mamy oczywiście sam silnik. E, tego typu powerpacki trafiają do zakładów motoryzacyjnych w Poznaniu, gdzie są najpierw diagnozowane, są sprawdzane i potem w zależności od tego, co jest wymagane do ich obsługi, oczywiście są rozmontowywane na poszczególne podzespoły i bloki silnika na przykład są, jeżeli zachodzi taka potrzeba, rozbierane całkowicie aż do wału korbowego i remontowane w Poznaniu. Skrzynie biegów trafiają, czyli skrzynie biegów, tylko przepraszam, czyli przekładnie hydrokinetyczne trafiają do Niemiec. Silnik potem po remoncie jest składany ponownie w tym miejscu, no i na hamowni jest hamowany, żeby sprawdzić, że wszystko w nim działa prawidłowo. I tego typu kompletny power pack jest oddawany siłom zbrojnym R P. I trzeba pamiętać o tym, że Wojsko Polskie użytkuje ponad dwieście trzydzieści dwa czołgi rodziny Leoparda dwa A cztery i dwa A pięć. I te maszyny mają już swoje lata, te maszyny wymagają napraw, wymagają remontów. I trzeba pamiętać o tym, że wciąż są to najliczniejsze czołgi w siłach zbrojnych R P i wciąż są to najnowocześniejsze maszyny, mówię tutaj o Leopardach dwa A pięć, które w większej liczbie są. Oczywiście docierają czołgi K dwa Gapfiller, docierają, docierają czołgi Abrams w wersji M jeden A jeden. Prawdopodobnie w przyszłym roku zaczną docierać czołgi M jeden A dwa, zobaczymy. Natomiast dalej kośćcem wojsk pancernych i zmechanizowanych są Leopardy dwa. I nie ma możliwości szkolenia czołgistów, mimo wszystkich symulatorów, trenażerów, mimo tego całego wirtualnego pola walki, nie ma możliwości należytego wyszkolenia czołgisty bez po prostu wsadzenia go do czołgu i działania na poligonie. Jeżeli czołg działa na poligonie, to oczywiście zużywa się, oczywiście jest remontowany, jest remontowany w jednostkach. No i w pewnym momencie musi po prostu trafić tutaj właśnie do Poznania, do Wojskowych Zakładów Motoryzacyjnych.
gdzie osobno silnik, osobno reszta czołgu przechodzi weryfikację. Natomiast kompetencje silnikowe są dość unikalne, ponieważ kompetencje silnikowe buduje się latami, kompetencje silnikowe są trudne do zbudowania i nie da się ich stworzyć bez, bez przede wszystkim doświadczonej kadry mechaników, techników, którzy są w stanie te silniki serwisować, bez odpowiednich oczywiście instrukcji obsługi, czyli dokumentacji, no i bez hamowni, no i przede wszystkim dobrych relacji z producentem silnika i układu napędowego. I te wszystkie elementy są w Poznaniu. Pamiętajcie, drodzy widzowie, że pierwsze Leopardy dwa były tutaj remontowane ponad dekadę temu. Miejsce, w którym tutaj się znajduje, jest nierozerwalnie związane z obsługą i serwisem tych maszyn w Polsce. Dobrze, że te kompetencje powstają, ale te kompetencje są też rozwijane, ponieważ pamiętajcie, że będą remontowane Abramsy, będą remontowane prędzej czy później czołgi K dwa, gapfillery i docelowe P L. I zakładami, które mają kompetencje, mają potencjał, żeby podjąć się tych remontów, są właśnie zakłady motoryzacyjne w Poznaniu. Zobaczymy, co się dzieje, natomiast jestem teraz w trakcie przerwy, ale ta hala normalnie tętni życiem, jest tutaj bardzo głośno, jest tutaj bardzo gwarnie, ponieważ non-stop po prostu jest tutaj remontowana duża ilość zespołów napędowych. I to właśnie chciałem Wam pokazać.
Tomasz Łuczak, zastępca dyrektora do spraw rozwoju i badań. W Wojskowych Zakładach Motoryzacyjnych pracuję od prawie dwunastu lat, a od siedmiu lat e, pracuję na stanowisku zastępcy dyrektora rozwoju i badań. Zaczynałem swoją karierę od konstruktora elektryka, a następnie byłem koordynator, koordynatorem projektu. Obecnie jestem szefem biura konstrukcyjnego, które jest odpowiedzialne za wszystkie aspekty badawczo-rozwojowe w Wojskowych Zakładach Motoryzacyjnych. Podczas kierownictwa pani prezes Wojskowych Zakładów Motoryzacyjnych między innymi zmodernizowaliśmy pojazdy B W R jeden S i B W R jeden D w zakresie między innymi wszystkich systemów rozpoznawczych, które dotychczas były zastosowane, a zostały zamienione na najnowocześniejsze systemy znajdujące się w Siłach Zbrojnych R P. Kolejnym bardzo istotnym projektem dla Wojskowych Zakładów Motoryzacyjnych jest zespół napędowy do M B P W P Borsuk. Stoimy właśnie przy silniku, który jest sercem tego zespołu napędowego.
W, w tym roku dostarczymy pierwsze zespoły napędowe do produkcji seryjnej do Huty Stalowa Wola, która jest integratorem całego pojazdu. Cały projekt Borsuka rozpoczął się w dwa tysiące czternastym roku, kiedy została podpisana umowa z N C B R. Następnie zostały opracowane koncepcje przez naszych inżynierów, jak ten zespół napędowy powinien wyglądać na podstawie założeń taktyczno-technicznych, które zostały opra-, opracowane przez Siły Zbrojne R P. Oczywiście cały zespół napędowy jest, e, zbudowany z zagranicznych komponentów. Między innymi silnik dostarcza nam niemiecka firma M T U, a obecnie Rolls-Royce Solution. Skrzynia, e, jest produkcji firmy Caterpillar, jest to skrzynia X trzysta, która w najbliższym czasie zostanie zastąpiona przez skrzynię Allison trzydzieści czterdzieści Mix, która jest zmodernizowaną wersją dotychczasowej skrzyni. Układ chłodzenia pochodzi z polskiej firmy B S P L, a przystawka odbioru mocy, która znajduje się pomiędzy skrzynią a silnikiem, e, jest dostarczana przez firmę Esco Power. Można by powiedzieć, że stworzenie takiego zespołu napędowego to jest bardzo prosta sprawa, bo to praktycznie jest połączenie kilku komponentów w całość. Niestety mogę Państwu powiedzieć, że to nie jest wcale taka prosta sprawa. Nasi inżynierowie spędzili naprawdę bardzo dużo czasu, żeby te wszystkie systemy zintegrować. Następnie pierwszy prototypowy zespół napędowy został dostarczony do Huta Stalowa Wola i zamontowany w modelu funkcjonalnym, na którym sprawdziliśmy podstawowe funkcje tego zespołu napędowego. Następnie powstał drugi prototyp, który już został zainstalowany w faktycznym prototypie pojazdu, który został poddany badaniom kwalifikacyjnym. Zespół napędowy, jak i zarówno cały pojazd przeszedł pozytywnie badania kwalifikacyjne. Następnie zostały stw-, stworzone cztery dodatkowe pojazdy, które poddane były badaniom w otoczeniu systemowym, które również w tym roku zakończyły się z wynikiem pozytywnym. Z tego powodu jesteśmy gotowi i możemy rozpocząć produkcję seryjną zespołów napędowych, jak i, co za tym idzie, również produkcję seryjną pojazdów Borsuk i dostarczać je do Sił Zbrojnych R P. A wiemy bardzo dobrze, że ten projekt i ten pojazd jest bardzo potrzebny siłom zbrojnym. Jest to kluczowy projekt dla, zarówno dla nas, dla całego przemysłu zbrojeniowego, jak i sił zbrojnych.
Nazywam się Mikołaj Tokarek, jestem dyrektorem produkcji w Wojskowych Zakładach Motoryzacyjnych w Poznaniu. Znajdujemy się w jednej z hal, na której dokonywane są remonty i przeglądy, a także serwisy systemów wieżowych czołgów Leopard dwa A pięć. Jest to jedna z podstawowych działalności spółki na chwilę obecną, po niestety zakończonym kontrakcie na czołgi T siedemdziesiąt dwa, a także zbliżającym się do końca kontraktów na remonty P W, pojazdów B W P jeden. Firma zbudowała kompetencje w zakresie remontów i obsług systemów wieżowych, a także całych czołgów rodziny Leopard dwa, a także dwa cztery. Zaczynamy swoje kompetencje tak jak każda spółka, która solidnie chce przygotować się do zadania zarówno produkcji, jak i modernizacji sprzętu, czyli od zdolności M R O, działalności remontowo-serwisowo-obsługowej. Tak naprawdę konsekwentnie realizujemy tę politykę już od ponad dziesięciu lat. W niezmienionym składzie kluczowych ludzi na stanowiskach zarządzających. To pozwala nam budować te kompetencje w sposób, który gwarantuje sukces i to potwierdzają liczby. My konsekwentnie <clears throat> rok do roku polepszamy wynik pod względem ilości przekazywanego sprzętu, głębokości świadczonych usług. Wykona-, jesteśmy pod koniec tak naprawdę drugiej umowy ramowej z czwartym R B L O G-iem na naprawy i serwisy sprzętu rodziny Leopard, a także realizujemy w tym roku zadanie polegające na modernizacji ostatniej już partii pojazdów B W R jeden, zarówno w wersji S, jak i D, czyli jest to remont połączony z głęboką modernizacją sprzętu. Bierzemy także udział w nowych wyzwaniach i budujemy te nowe kompetencje, takie jak udział naszych pracowników wraz w zespole amerykańskim producenta, czyli wykonujemy razem operację deprocesingu, czyli przygotowania czołgów M jeden A jeden po dostarczeniu ich do Polski. Także przygotowujemy się do zadania deprocesingu nowej, kolejnej dostawy, czyli dwustu pięćdziesięciu sztuk czołgów w wersji M jeden A dwa S E P V trzy.